Witajcie! Dawno na naszym kanale nie było filmu z cyklu Q&A, dlatego postanowiliśmy na zakończenie taki film dla Was zrobić. Ale zanim rozpoczniemy właściwie pytania i odpowiedzi, najpierw powiem Wam o dwóch ważnych kwestiach. Po pierwsze, oczywiście jeżeli spodoba Wam się to wideo, to pamiętajcie o tym, aby dać łapkę w górę. Oczywiście możecie zasubskrybować nasz kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. No i pamiętajcie również o tym, aby wciskać dzwoneczek, jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co aktualnie się u nas dzieje. A po drugie, obejrzyjcie ten film do końca, ponieważ na końcu ogłoszę dla Was specjalny konkurs. No to zaczynamy pytania i odpowiedzi. Pierwsze pytanie to pytanie, które chyba najczęściej pojawia się pod naszymi filmami, a brzmi ono tak: dlaczego nie pokazujecie cen produktów w waszych filmach? Odpowiedź jest bardzo prosta. Ceny ulegają zmianie, mogą pojawić się różnego rodzaju wyprzedaże czy promocje, a nasze filmy wideo trafiają do internetu na stałe, dlatego też nie chcemy wprowadzać naszych widzów, którzy mogą trafić na taki film bądź wrócić do niego, wprowadzać w błąd. Pod każdym filmem w opisie znajdziecie link do produktu, gdzie znajdzie się na pewno aktualna jego cena. Kolejne pytanie, które pojawia się również pod naszymi filmami, to pytanie o to, czy korzystamy z opcji green screen. Otóż nie, jeżeli robimy dla Was film w lesie, czy w naszym salonie firmowym, czy też w studio, zawsze robimy go w realnych warunkach. Do tej pory tylko raz skorzystaliśmy z opcji green screen. Przy filmie o pneumatycznym pistolecie Walther P88 pojawiło się pytanie o przyrządy celownicze, a właściwie o stałe przyrządy celownicze i jak z takich strzelać, czy w ogóle da się z takich trafić celnie. Otóż pistolet pneumatyczny Walther P88 jest dokładną repliką bojowego pistoletu tego samego modelu, tego samego producenta. W tymże pistolecie występują nienastawne przyrządy celownicze, a więc w replice pneumatycznej również takie zostały zastosowane. To po pierwsze. A po drugie, pistolet jest sprzętem, który używany jest do strzelania na krótkim dystansie i nie potrzebuje bardzo precyzyjnych przyrządów celowniczych w pełni regulowanych. Wystarczają właśnie takie stałe, nienastawne bądź przyrządy celownicze, czyli muszka i nastawna szczerbinka. Pytanie numer 4. Czy strzelnica, na której strzelacie, to ta strzelnica, na której strzela również Stilgar? Tak, to dokładnie ta sama strzelnica, na której strzela Stilgar. My na niej kręcimy czasami nasze filmy poświęcone pistoletom pneumatycznym, a także wiatrówkom. Przy filmach o wykrywaczach metali pojawia się pytanie o tym, czy taki wykrywacz wykryje miedziane kable w ziemi i do tego jeszcze pod napięciem.
Większość wykrywaczy metali posiada opcję wykrywania każdego rodzaju metalu, a więc nie będzie miał problemu z wykryciem miedzianych kabli, również tych pod napięciem. Często pod naszymi filmami zadajecie również pytanie, czy jest różnica w celności pomiędzy śrutem Diabolo i śrutem BB. Zdecydowanie tak. Śrut Diabolo przez swój kształt, a także materiał, z jakiego jest najczęściej wykonany, z miękkiego ołowiu, jest przeznaczony do strzelania ze sprzętu wyposażonego w lufę gwintowaną. Gwint w lufie nadaje mu obrotowy ruch, a więc śrut jest przeznaczony do strzelania bardziej precyzyjnego. Natomiast stalowe kulki BB przeznaczone są przede wszystkim do sprzętu wyposażonego w lufy gładkie, najczęściej stosowane jest w pistoletach pneumatycznych. Co wcale nie oznacza, że śrut BB jest gorszy. Po prostu jest dedykowany do innego rodzaju sprzętu strzelającego, a także do innego rodzaju strzelania. Kiedy przyglądaliśmy pytania, przygotowując się do tego filmu, również trafiliśmy na pytanie o to, co się dzieje, jeżeli luneta nie ma regulacji paralaksy. Otóż nie wszystkie celowniki optyczne wyposażone są w możliwość manualnej regulacji paralaksy. Najczęściej nie posiadają tego na przykład celowniki myśliwskie. Już w procesie konstruowania i budowania tego typu celownika paralaksa zostaje ustawiona na jedną odległość i jest to najczęściej odległość między 90 a 100 metrów. Wynika to z tego, że celowniki optyczne są przeznaczone do dosyć specyficznego rodzaju strzelania. Natomiast celowniki przeznaczone do strzelań na duże dystanse z broni palnej czy do precyzyjnego strzelania z karabinków pneumatycznych posiadają możliwość ustawienia paralaksy, ponieważ wymaga od nich tego charakterystyka strzelania. A teraz pytanie z cyklu serwisowych. Jeden z naszych widzów zapytał: lufa mojej wiatrówki zapchała się śrutem, czy da się jeszcze uratować? Otóż, jeżeli lufa twojej wiatrówki zapchała się ołowianym śrutem Diabolo, to wówczas możesz sam podjąć próbę przepchania tego śrutu cienkim wyciorem. Możesz również psiknąć trochę oleju do lufy. Ja bym to robił od strony lufy w kierunku komory, delikatnie stukając w śrut, można go próbować wypchać. Gorzej, jeżeli lufa zapchała się śrutem BB, śrutem stalowym i jeszcze jeżeli to jest lufa gwintowana, to już całkiem raczej ja bym sobie odpuścił przepychanie tego śrutu i oddałbym wiatrówkę do specjalistycznego serwisu. Pytacie również, po co tłumiki w wiatrówkach? Tłumiki w wiatrówkach mają dokładnie takie same zastosowanie jak tłumiki w broni palnej, czyli mają ograniczać hałas. Możecie to zauważyć na przykładzie pięciokomorowych tłumików typu Whisper w wiatrówkach Gamo, które ograniczają hałas wystrzału wiatrówki o ponad 50%.
A teraz pytanie ciekawostka. Jeden z naszych widzów zapytał, czy będzie u Was dostępna wiatrówka Quackenbusha. Zanim odpowiem na to pytanie, powiem Wam szybko, kim był Max Quackenbush. Otóż Max Quackenbush uznawany jest za ojca chrzestnego współczesnych karabinków pneumatycznych. Jego pierwszy patent dotyczący karabinka pneumatycznego pojawił się w 1867 roku. Nazywane one wtedy były Gallery Rifles, otóż dlatego, że pojawiły się na wszelkiego rodzaju strzelnicach rozrywkowych w galeriach, cyrkach i wesołych miasteczkach, gdzie strzelnica była jednym z elementów rozrywki. Jeżeli któryś z naszych producentów zrobi replikę wiatrówki Quackenbusha, to podejrzewam, że pojawi się ona również w naszej ofercie. W waszych pytaniach dopytujecie również o naszą kuchnię filmową i jednym z takich pytań jest pytanie o to, z jakich mikrofonów krawatowych korzystamy. Otóż korzystamy z dwóch systemów mikroportów. Jeden mam tutaj przy sobie, jest to Sennheiser G3, a drugim jest system Rodelink. Pytacie również o to, jakimi kamerami rejestrujemy obraz w naszych materiałach. W związku z tym, że ja nie jestem biegły akurat w tym temacie, poprosiłem moich kolegów, aby przygotowali mi ściągę. Już Wam czytam z przygotowanej kartki. Blackmagic Micro Cinema Camera, Blackmagic Pocket Cinema Camera pierwsza wersja, Lumix GH4, Lumix LX100, telefon komórkowy. Teraz Grzegorz nagrywa na Canon 6D. Grzegorz, pomachaj. Korzystamy również z GoPro 4, a także z naszego latającego białego przyjaciela, czyli z drona DJI Phantom 4. A teraz pytanie z typu ciekawostka. Otóż jeden z naszych widzów pyta, co się stanie, jeżeli napełnię moją wiatrówkę PCP helem i czy moglibyśmy przeprowadzić taki eksperyment? Otóż, mój drogi, nie przeprowadzimy takiego eksperymentu i tobie również dla twojego własnego bezpieczeństwa tego nie radzimy robić. Pamiętajcie o jednym. Wiatrówki PCP przeznaczone są do napełniania ich sprężonym powietrzem i tylko sprężonym powietrzem. Żaden inny gaz, nawet jeżeli ma on bardzo podobną charakterystykę fizyczną, się do tego nie nadaje i dla własnego bezpieczeństwa pamiętajcie o tym. No i ostatnie pytanie. Jakie zasięgi i celność mają karabinki na małe naboje CO2?
Na zasięg i celność karabinka napędzanego gazem znajdującego się czy to w małym naboju CO2, czy dużym, czy nawet karabinka PCP ma wpływ kilka czynników. Po pierwsze, na pewno ciśnienie gazu w zbiorniku w małym naboju 12-gramowym CO2 na przykład. Otóż im będzie to ciśnienie z biegiem strzelania maleć, tym zasięg i co za tym idzie również celność może spadać. Po drugie, bardzo duże znaczenie ma budowę wytrówki, a właściwie jaką ilość gazu wypuści zawór podczas naciśnięcia spustu do napędzenia śrutu. Jeżeli ta ilość gazu będzie duża, ciśnienie napierające na pocisk będzie dość duże, również będzie on miał większy zasięg. Natomiast jeżeli ciśnienie odpowiednio będzie mniejsze, zasięg będzie mniejszy. Pamiętajcie również o tym, że bardzo duże znaczenie ma to, czy karabinek wyposażony jest w lufę gwintowaną. Gwint w lufie nadaje pociskowi ruch obrotowy, a więc znacznie zwiększa jego zasięg i celność. Karabinki o lufach gładkich będą miały odpowiednio mniejszą celność i zdecydowanie mniejszy zasięg. To tyle pytań i odpowiedzi. Czas przejść do zapowiedzianego na początku filmu konkursu. Konkurs jest bardzo prosty. Otóż w komentarzu pod tym filmem napiszcie, co byście chcieli zobaczyć w 2020 roku w naszych filmach na naszym kanale. Jakie produkty, czy być może spotkania z ciekawymi ludźmi, relacje z interesujących imprez, a być może również ciekawe poradniki. Nagrodą w tym konkursie będzie bon o wartości 200 zł na zakupy w militaria.pl. Możecie udzielić dowolnej ilości odpowiedzi. Spośród wszystkich odpowiedzi udzielonych pod tym filmem jury militaria.pl wybierze najciekawszą i ją nagrodzimy. Zwycięzca konkursu zostanie ogłoszony 7 stycznia 2020 roku w zakładce Społeczność na naszym kanale YouTube. Link do pełnego regulaminu konkursu znajdziecie w opisie pod tym filmem. To tyle. Mi na koniec nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Was oczywiście na nasze social media. Odwiedzajcie nasz YouTube, Facebook, Instagram i Twitter. Do zobaczenia.